Cześć, siemaneczko, witam serdecznie. Jest ósmego czerwca, czwartek, godzina dziewiąta trzydzieści. Właśnie minęliśmy Trzciniec, e, wyjechaliśmy z Bydgoszczy. Rozpoczynamy tak zwaną czerwcówkę, czyli długi weekend czerwcowy. Jak co roku cyklicznie jedziemy na domki w Ostrówcach. To jest około sześćdziesiąt pięć kilometrów od Bydgoszczy. Część ekipy jedzie rowerami, część samochodami, ale ja ten dzień chcę sobie troszeczkę urozmaicić i wykorzystać w stu procentach rowerowo. I postanowiłem, że pojadę kawałek dalej, czyli czterdzieści pięć kilometrów od Ostrówców jest Gniezno. Zatem dzisiaj w odcinku Gniezno zapraszam na film. Hej! Przyłęki, jedziemy w kierunku Brzozy. E, właśnie minęliśmy Łabiszyn. Za chwilę będzie Barcin. A dzisiaj w Boże Ciało drogi są puste. Przynajmniej te tutaj. Barcin pięć kilometrów. O, już widzę Barcin na nawigacji. Barcin w prawo. I tutaj za chwilę będziemy mieli na Orlenie obowiązkowy postój. Zostało nam jakieś dziesięć kilometrów do Ostrówców.
Szczepanowo! W prawo na Żnin, ale za chwilę w lewo na Wiktorowo. Ostrówce sześć kilometrów. Wiktorowo w prawo. Annowo. Gmina Gąsawa. Dojeżdżamy do Ostrówców, sześćdziesiąty trzeci kilometr. Już część ekipy dojechała. Dobry. dwunasta czterdzieści, wyjechałem po krótkim postoju w Ostrówcach i jadę w stronę Gniezna. Kierunek Gąsawa, a później Ryszewko. Przydałoby się trochę cienia. Dzisiaj upał niemiłosierny jest. O, tak można jechać. czterdzieści kilometrów do Gniezna. Gąsawa. Minąłem Gąsawę, ale teraz zrobię sobie dłuższą przerwę w nagrywaniu, bo tutaj nic się nie będzie działo. Jakieś same małe wioski do Gniezna. Nic ciekawego. Także do zobaczenia w Gnieźnie. Hej! Gniezno, czterdziesty ósmy kilometr. Licząc od Ostrówców. Plus Bydgoszcz Ostrówce to jest sześćdziesiąt pięć. No wychodzi sto dziesięć. Gniezno, pierwsza stolica Polski. I tak mi trochę wstyd, że byłem tutaj, z tego co pamiętam, pierwszy i ostatni raz na wycieczce szkolnej w podstawówce.
Zawsze tylko przejazdem w trasie do Poznania albo w drodze do Niemiec, ale nigdy nie było czasu, ani może chęci, żeby tutaj zatrzymać się i zwiedzać. A teraz jak jest S pięć, to już w ogóle to Gniezno jest omijane. No ale dzisiaj zamierzam to nadrobić. No i co ciekawego można zobaczyć w Gnieźnie? No przede wszystkim katedrę gnieźnieńską, pomnik Bolesława Chrobrego i Mieszka Pierwszego, Muzeum Początków Państwa Polskiego, no i na przykład Park Miejski, którym teraz jadę. Można skorzystać też z aplikacji Goń Królika i przejechać się szlakiem Traktu Królewskiego. Jest to ścieżka o długości sześć i pół kilometra, która łączy wszystkie ważniejsze miejsca w Gnieźnie. A przewodnikami tego traktu są króliki. Ten mi wygląda na kolejarza. Królik powstaniec. Obecna katedra pochodzi z przełomu czternastego i piętnastego wieku. Ale gdzie są te drzwi słynne, które przedstawiają historię świętego Wojciecha, który stąd właśnie wyruszył do Prus?
Katedra odhaczona, drzwi odhaczone. No to teraz pomnik Bolesława Chrobrego i Mieszka Pierwszego. O oddział U A M. Czyżby to był prawdziwy fragment muru berlińskiego? Autor instalacji doktor Ludwik Wasecki, artysta, performer, właściciel największej kolekcji elementów muru berlińskiego na świecie. Czy to jest prawdziwy fragment muru? Muzeum Początków Państwa Polskiego. Ciekawe, czy otwarte. Warto by tu było wejść, ale nie mam odpowiedniego zapięcia na rower. Nie chcę ryzykować. Czynne. No nic, trzeba się tutaj wybrać z rodzinką. A dzisiaj sobie odpuszczę. Nie mam odpowiedniego zapięcia do roweru. Nie chciałbym go tutaj zostawiać. Dobra, jadę dalej. Jeszcze gdzieś tutaj powinien być pomnik Bolesława Chrobrego razem z Mieszkiem Pierwszym. Bo sam Bolesław był przed katedrą, ale był taki pomnik jeszcze razem z Mieszkiem Pierwszym. Dobra, mała cofka. Zgapiłem się, a był tuż za mną. Tam jest ten pomnik. Trzeba podjechać od dołu i tam pewnie będzie lepszy widok.
A tutaj teren muzeum od tyłu. Tam widać katedrę. Kolejny park. A, i tutaj mamy jezioro Jelonek. Jak tu zjechać? Ścianka. Tutaj będzie widok na ten pomnik. I oto jest pomnik Bolesława Chrobrego i Mieszka Pierwszego. No to co, mam już wszystko. Jest jeszcze parę kościołów, muzeum bodajże kolejnictwa, jeśli dobrze pamiętam. Ale już nie mam czasu tego szukać. Czas chyba zacząć długi weekend czerwcowy i troszeczkę poimprezować. Ale jeszcze czeka mnie pociąg do domu. Nawet nie wiem, o który mam pociąg z Gniezna do Bydgoszczy. Zaraz się okaże.
Marta, patrz!
Nie ma lipy. Huśtawki, hamaki miejskie. No dobra, wszystkie te miejsca, które wymieniłem na początku, odhaczyłem. Czas jechać na pociąg, bo, bo zbliża się osiemnasta, a ja tak troszkę jestem w czarnej dupie. Nawet jak złapię pociąg w przeciągu pół godziny, to dopiero godzinę później będę w Bydgoszczy. A na dojeździe do Bydgoszczy mój dzień się nie kończy. Muszę wziąć samochód i jechać do Ostrówców. Zauważyłem taką dziwną prawidłowość, że miejscowi są albo podchmieleni, albo najebani. Taka trochę patolnia. Trochę turyści ratują ten widok tutaj. Jest dworzec.
Niestety nie udało mi się kupić biletu na rower do pociągu Stoczniowiec na dziewiętnastą dwadzieścia dwa. Został mi jeszcze Pomorzanin o dwudziestej trzynaście, ale dopiero o dwudziestej pierwszej dwanaście jest w Bydgoszczy. Fuh, no lipa, no ale co zrobić? Mogłem próbować się wbić do wcześniejszego z rowerem bez biletu, ale mogliby mnie nie wpuścić. To jest mój pociąg. Pomorzanin dwudziesta trzynaście. Mam nadzieję, że się nie spóźni.
Następna stacja Mogilno.